Drodzy Państwo, wracamy, zmieniamy, no to już taka tradycja, że co wejście zmieniamy gatunek, ale chciałbym się przyczepić do jednej rzeczy, którą kończyliśmy rozmowę z Valérie Perrin. Krzysztof Zajas, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, Adamie, dzień dobry Państwu.
Autor, pisarz, czasami też profesor, wszystko w jedno zmiksowane. O Nobla chciałem najpierw, bo gdy usłyszałeś, że Jon Fosse i literacki Nobel frunie do Norwegii, zresztą usłyszałeś to ode mnie, gdy do ciebie zadzwoniłem, to pomyślałeś, że spoko, czy...
Że wspaniale, ponieważ do Jona Fossego mam słabość od lat i jeszcze kiedyś tam w latach 90. oglądałem jego spektakle w Polsce. Byłem zachwycony w ogóle takim sposobem powściągliwego kreowania scen teatralnych i to mnie bardzo ucieszyło, a poza tym ucieszyło mnie też to, że nie ma tu specjalnie wielkich politycznych jakichś kontekstów, nie ma takiego kombinowania, czy dostał słusznie, czy niesłusznie. Po prostu jest to świetna literatura i dobrze się jakoś tak dobrze się lokująca w naszej tradycji współczesności już, powiedziałbym, tej dwudziestowiecznej. Więc tu ta becketowska tradycja teatru jest bardzo ważna, ona zresztą wraca dzisiaj. Fosse to znakomity przykład, więc bardzo mnie ucieszyłeś, Adamie, tą informacją prosto ze Sztokholmu.
Ale bardziej bym cię ucieszył, gdybym ci powiedział, że Murakami.
Troszkę bardziej na pewno. No, wiesz, Murakami to jeden z tych moich faworytów, o którym rozmawiamy co roku, oprócz znanego SK, czyli rejestracji katowickiej.
No, Stephena Kinga też przyjdzie czas. Powiedziałeś, że cieszysz się z Nobla dla Norwega, a cieszysz się, że trylogia pomorska już za tobą, czy jednak będziesz tęsknił, zanim rozpoczniesz te nowe trzy tomy?
Tak, cieszę się, dlatego że to był żmudny wysiłek jednak. Temat był bardzo trudny. Po drugie, uwikłanie bohaterów, których lubię i którzy zwykle sprawiają mi wiele radości w opowiadaniach historii. W tym przypadku no, zostali wplątani w coś dosyć przygnębiającego i trudnego. Sam za to zapłaciłem zresztą, powiedziałbym, sporym stresem. Sam research dotyczący tematów niemieckich z końca wojny i tuż powojennych na Pomorzu był no, niesłychanie taki przygnębiający i muszę powiedzieć, że trochę mi ulżyło, kiedy skończyłem ją pisać, kiedy została złożona do wydawnictwa, kiedy spokojnie tam odczekała swoje, a ja ochłonąłem po tym wszystkim.
No i teraz, kiedy się ukazała, mogę powiedzieć, że już z pewnym dystansem ją przyjmuję, przeglądam i interesują mnie tylko reakcje czytelnicze.
Pytanie, którego jeszcze nigdy ci nie zadałem, nie wiem dlaczego, ale czy z biegiem przygód Lucka Bałysia i Andrzeja Krzyckiego trochę wyrównuje się sympatia do tych bohaterów, czy nadal Bałyś jest pierwszy, a daleko, daleko z tyłu ten biedny, pokiereszowany przez życie Andrzej Krzycki, czy skraca dystans i wyrównuje się ta sympatia?
Nie, to nie jest tak, że jeden jest bliżej mnie, a drugi dalej. To się zmienia. Ja jestem czasami po stronie Lucka, czasami po stronie Andrzeja i nie ma w tym ani moich jakichś cynicznych wyborów, ani świadomej tendencji literackiej, tylko po prostu tak się dzieje w rozwoju fabuły. Kiedy jestem po stronie Lucka, wtedy świat trochę inaczej wygląda. Jest bardziej, powiedziałbym, przewrotnie, karykaturalnie dowcipny, natomiast kiedy jestem po stronie Andrzeja, ten świat jest bardziej przygnębiająco depresyjny, właśnie taki trochę niemiecko-pomorski. Także te sprawy, one nie są na zasadzie rywalizacji, tylko na zasadzie takiego switcha, raz to, raz to. Raczej w tym sensie.
A informacja zwrotna od czytelników i czytelniczek? Że jednak Lucek?
Ach, też to się rozkłada po połowie. Są gorące zwolenniczki, mówię o czytelniczkach teraz, Lucka Bałysia, które, o czym już nieraz mówiłem, przykazują mi, że mam go już więcej nie krzywdzić, że jak jeszcze raz się posunę do tego, żeby skrzywdzić ich ulubionego Lucka, to wtedy no, coś się strasznego ze mną stanie. Natomiast są takie, które mówią, że Lucek jest po prostu śmiesznym chłoptasiem niedorosłym, natomiast Krzycki to jest taki facet z krwi i kości i one tutaj szanują taką jednoznaczność, powiedziałbym, osobowościową. Chociaż jemu daleko do jednoznaczności. Niemniej Krzycki jest lubiany przez taką, powiedziałbym, twardszą część czytelniczek.
Przez twardszy elektorat. Teraz odwołuję się do twojej duszy zarówno teoretyka literatury, jak i praktyka. Jak sobie tłumaczysz to, że czytelniczki, czytelnicy bardzo chętnie znoszą bardzo brutalne sceny w kryminałach, mordowanie na dziesiątki różnych sposobów i ten wyścig, kto brutalniej, tym lepiej, a gdy Krzysztof Zajas w swojej książce skrzywdzi zwierzę, to nagle jest płacz, lament i listy do autora, żeby tak więcej nie zrobił.
Tak, to się stało już właściwie trochę zabawą publiczności czytelniczej na temat Zajasa, mianowicie, że Jak pan mógł zabić psa? W kryminale, gdzie tam leży kilkanaście trupów i nasz dzielny śledczy próbuje rozwiązać jakieś trudne zagadki morderstw, gdzie ludzie giną i są męczeni na różne sposoby. Zabicie psa, i to w dodatku psa, który był w pewnym momencie najbliższym przyjacielem naszego głównego bohatera, stało się jakąś niewybaczalną w ogóle zbrodnią autora i rzeczywiście dostałem za to po uszach, ale nie to jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, że oddzielanie jednego od drugiego przebiegało według jakiejś dziwnej linii, to znaczy jeżeli mamy konwencję kryminału i w kryminale musi być ofiara, to proszę bardzo, człowieka zabić można, ale w konwencji kryminału nie mieści się zabijanie psa. I kiedy się tłumaczyłem, mając już takie, no powiedziałbym, podbramkowe sytuacje z czytelniczkami, powiedziałem, ale proszę państwa, przecież to jest fikcja, ja to wymyśliłem, tu nie ma nic prawdziwego. Padła kluczowa odpowiedź, i co z tego? Więc to mi dało do myślenia od jeszcze innej strony, mianowicie, że najbłahsza nawet fikcja literacka, konwencjonalna, która jest, nie wiem, wymyślana przez zmęczonego, sfrustrowanego Zajasa w nocy i zapisywana jakimś neurotycznym ciągiem sytuacji, że to nie jest bezkarne. To znaczy nie robisz sobie tego tylko dla własnej przyjemności albo po to, żeby wyrzucić z siebie jakiś fajny pomysł literacki, że to ma swoje przełożenie na pewne rzeczywiste reakcje. To znaczy to działa. Pisanie nie jest bezkarne i to, o czym jako profesor przez lata dowiadywałem się z różnych literackich wyznań, okazało się, no dopadło również mnie osobiście. To znaczy, sorry, ale człowieku odpowiadasz za to, co napisałeś. Nawet jeśli jest to, jak mówię, banalna, drugorzędna scena w kryminale, w którym pies zginął bohaterską śmiercią, poświęcając się dla swojego opiekuna. Więc to są trudne tematy i tu powiedziałbym, wyciągnąłem z tego taki morał ogólny, że nie da się traktować nawet najbardziej banalnej konwencji jako czystej rozrywki i przygody bez żadnego znaczenia, bo jak się okazuje, znaczenie jest.
Jak blisko było, żeby na okładce tej książki nie widniało słowo Gerda, tylko żeby widniało inne?
Z tytułami to jest różnie. Kiedy pisałem o Szpicyn, miałem tytuł przed oczyma i od początku wiedziałem, że ta książka będzie się tak nazywać. Właściwie to jest ten punkt, kiedy mam już tytuł, trzeba dopisać powieść. Z Gerdą było odwrotnie. Miałem temat, miałem powieść, miałem sytuację, natomiast do końca nie wiedziałem, jaki będzie tytuł i rzeczywiście roboczy tytuł był Damroka. Chodziło mi o pewne baśniowe, literackie, historyczne odniesienia do starej legendy pomorskiej. Ale kiedy skończyłem, postawiłem ostatnią kropkę, Stwierdziłem, że ta książka nie może się inaczej nazywać, musi się nazywać Gerda. I tutaj twoje dowcipy na temat klucza do zamka niewiele pomogły, ponieważ uznałem, że Gerda musi być i koniec. I to tutaj nie wybrnę z tego inaczej.
Gerda, podręcznik dla włamywaczy na przykład.
Tak, muszę dopisywać na różnych Instagramach, kiedy robię odniesienia, że to jest Gerda powieść, a nie Gerda zamek.
Mhm. Czy to jest ten moment, kiedy musisz odpocząć od Bałysia i Krzyckiego i wybrać się na wewnętrzną imigrację w inne rejony literatury i napisać coś zupełnie innego? Bo była trylogia, która działa się tutaj w Krakowie. Był potem Oszpicyn, teraz znowu jest trylogia i czy teraz będzie znowu coś, co przedzieli?
Tak, ja od nich muszę odpoczywać.
Trylogia Grobiańska, bo zapomniałem.
Trylogia Grobiańska, tak. Była pierwsza, potem Oszpicyn, potem trylogia pomorska i teraz powinno być coś trochę bardziej podobnego do Oszpicyna niż do trylogii, więc rzeczywiście siedzę nad powieścią, która jest bardziej horrorem, która bardziej odnosi się do pewnych niesamowitych zjawisk. Może jest nawet takim połączeniem, jeśli już będziemy się bawić w rozróżnienia gatunkowe, thrillera z horrorem, coś takiego. I która nawet będzie miała pewne nawiązanie do Oszpicyna, ale będzie osobną, zamkniętą powieścią. Trochę dlatego, że łatwo wpaść w taką rutynę, kiedy się ma tych samych bohaterów, podobne sytuacje, podobne relacje między nimi, kiedy jest jakby już gotowy świat przedstawiony. Boję się takiego ześliźnięcia w pewien schematyzm i te dowcipy staną się automatyczne. Każde spotkanie Krzyckiego z Bałysiem to będzie takie haha i potem coś przewrotnego, potem trochę krwi, potem znowu haha. Pewien automatyzm, od którego chciałbym uciec, więc ta następna powieść będzie osobna, bez nich i będzie się działa trochę w innym uniwersum, mówiąc językiem badaczy.
Mhm. Czy to jest ten moment, kiedy mogę wymóc na tobie jakieś deklaracje co do lokalizacji miejsca akcji trzeciej trylogii? Czy jednak <clears throat> nie?
Ja wiem, że ty optujesz za tą rejestracją samochodową SK i że to tam się ma dziać i ciągle przy spotkaniach wymagasz ode mnie tych deklaracji i ja ci ją powtórzę, jeśli chcesz.
Szczególnie, że teraz jest to na żywo, więc jeżeli powiesz, to już nie wytniemy tego.
Tak. Tak, to na żywo, to tak, to jest żywe słowo, bo to musi być żywe, żeby nie było martwe.
Wiem, że grasz na czas, ale mam jeszcze 3:50, więc aż tyle tego nie przeciągniesz.
Nie zwlokę tyle.
Znaczy nie, no jesteś profesorem literatury, więc wykład masz o wiele dłuższy.
Nie zwlokę tyle. Ja cię zagadam, jak będę chciał, to cię zagadam na temat konstrukcji trylogii i tego, gdzie należy ją ulokować i w jakich czasoprzestrzeniach w stosunku do poprzedniej trylogii i wcale to nie będzie oczywiste, że wypadnie Górny Śląsk.
To może być coś zupełnie innego, na przykład Roztocze, ale niestety Roztocze zostało ostatnio zużyte. Jest fajna książka Jędrzeja Pasierskiego o Roztoczu. Bardzo mi się podoba, więc niestety Roztocze odpada.
I zostaje Górny Śląsk.
Nie, nie, nie. Zostaje jeszcze Warmia i Mazury, <laughs> zostaje Łowicz na przykład. Jest taka kraina, Podkarpacie.
Nadal ponad 3 minuty jest.
Jeszcze nie. Nie, jednak myślę o Górnym Śląsku. Ty wiesz, że to cię będzie trochę kosztowało, bo będziesz musiał być moim ekspertem i źródłem badań.
Dla literatury jestem gotowy na wiele poświęceń.
Ale myślę o Górnym Śląsku, bo myślę o takim koncepcie, który mnie dosyć frapuje, mianowicie Krzycki, który deklaruje już w trylogii pomorskiej, że on nie jest policjantem i on nie chce mieć z tym już wiele wspólnego, że proszę, dajcie mi spokój. Wykona taki gest bardziej radykalny jeszcze, zostawi wszystko, wyjedzie na Śląsk.
I zostanie górnikiem.
Powie, zostanie górnikiem albo sprzedawcą lodów na dworcu w Katowicach. Ja nie wiem, dworzec w Katowicach jest jeszcze, bo ten stary fajny zburzyli.
Mamy ładny, nowoczesny dworzec.
A ten... Macie ładny nowy?
Tak.
No więc właśnie. Tam go postawimy przy budce z lodami albo, nie wiem, z obwarzankami krakowskimi byłoby jeszcze ciekawiej.
Są, ale i tu cię zaskoczę, bo w Katowicach są...
Są, no właśnie, tak się obawiałem, ta ekspansja krakowska trwa. No więc tam go wywiozę i wtedy on oczywiście będzie zrywał wszystkie kontakty z policją, będzie udawał, że on jest sprzedawcą albo górnikiem i tam go dopadnie oczywiście. I to, że jego śledcze zdolności, to los i powołanie po prostu wróci do niego rykoszetem i będzie musiał jednak podjąć jakieś trudne śledztwo, a na Śląsku śledztwa, podejrzewam, są prawie wyłącznie trudne. Nawet nie wiem, czy go do słynnej ostatnio Dąbrowy Górniczej nie wyślę po coś, żeby gdzieś w kancelarii parafii coś załatwiał.
To już Zagłębie, nie Śląsk. To już Zagłębie, ale może być też Zagłębie.
No to no właśnie, ze Śląska na Zagłębie i z powrotem. Takie te wasze oscylatory to jest bardzo dobre.
Zaczęliśmy Noblem, więc pozwolisz, że Noblem również skończymy. Mam koszulę popisaną Wisławą Szymborską, nie przez przypadek. W tym roku 100. rocznica urodzin noblistki. Pierwsze, co ci przychodzi do głowy, gdy słyszysz Wisława Szymborska?
Cudowna, ironiczna inteligencja. Coś, czego zawsze zazdrościłem i do czego zawsze aspirowałem. Jej wiersze sprawiają niesłychaną przyjemność, nie mówiąc o tekstach popularyzujących literaturę, ale jej poezja jest cudownie inteligentna. Inteligencją, której jej bardzo zazdroszczę w najlepszym sensie, to znaczy podziwiam i kiedy już mam dosyć świata i wszystkiego, sięgam po Szymborską i wtedy jest jakiś odpoczynek i ulga i satysfakcja, no i taki powrót wiary i w literaturę, i w człowieka trochę.
Czego sobie i Państwu życzymy, żeby w tych trudnych chwilach sięgać po poezję Wisławy Szymborskiej. Bardzo Ci dziękuję. Drodzy Państwo, wysięgnijcie i po trylogię grobiańską, i po Szpicyn, i po trylogię pomorską, i po to, co się teraz pisze. Tytuł już jest, czy No, będzie na...
Nie. To jest ten przypadek, kiedy nie ma tytułu, jest sytuacja.
I potem trylogia górnośląsko-zagłębiowska, tak ją roboczo nazwijmy. Krzysztof Zajas, bardzo serdecznie dziękuję, a my, drodzy Państwo, widzimy się tradycyjnie za moment.
Dziękuję bardzo.